Szczęść Boże, witajcie w ten czwartkowy, wielkopostny wieczór. Na początku chciałem się po tym przywitaniu z wami podzielić moją wielką radością. Cieszę się bardzo, że jest tak was wiele na tych odcinkach, bo no tak zastanawiałem się, jak to będzie, kiedy pójdą odcinki i na Instagramie, i na Facebooku, i na YouTubie, i na Spotify. Czy to będzie tak, że niektórzy będą już, którzy oglądali na YouTubie, będą teraz oglądali na Facebooku. Okazuje się, że jest was jakoś jeszcze więcej. Bardzo Panu Bogu dziękuję za was. Chciałem wam też powiedzieć, że miałem taką okazję wczoraj, przypadkowo w sumie, bo nie planowałem tego, ale okazało się, że była potrzeba odprawienia mszy świętej dla dwóch osób w ważnym momencie. Nie mieli możliwości uczestniczenia, moich dwóch kolegów z uczelni miało możliwości uczestniczenia we mszy świętej w Środę Popielcową, a z racji tego, że jak jest potrzeba duszpasterska i wierni proszą, no to kapłan może odprawić taką mszę świętą. I modliłem się w tej intencji między innymi też za was, za te rekolekcje, za to, co się tu będzie działo, więc chcę, żebyście o tym wiedzieli, że jesteście omodleni. Kochani, bardzo wam dziękuję. Jest to dla mnie bardzo miłe, że jesteście. I idziemy dalej w kolejnym naszym rozważaniu. Dzisiaj mówimy sobie o poznawaniu Boga o możliwościach rozumowego poznawania Boga. To chyba jest takie pytanie dla dzisiejszej nauki, takie trudne właśnie też. No, Boga poznać rozumem. Przecież Pan Bóg jest taki oddalony od nas, On jest taki nieogarnięty, w takim sensie może nie do ogarnięcia, bo ogarnięty Pan Bóg jest i to bardzo jest ogarnięty, bo nas jeszcze wszystkich stara się ogarniać, przynajmniej na ile się tylko da nas ogarnąć. No więc Pana Boga ciężko poznać. Dzisiaj troszeczkę o tym, czy możemy więc poznać Boga przy pomocy własnego rozumu? Tak, i jest to jeden z dogmatów wiary Kościoła katolickiego, że możemy poznać Pana Boga na podstawie naszego ludzkiego rozumu. Nawet w Piśmie Świętym jest napisane, że Boga można poznać na podstawie stworzenia. Kiedy obserwujemy ten piękny świat, kiedy patrzymy na pewien porządek, który panuje w tym świecie, harmonię. Czytałem taki artykuł gdzieś kiedyś w internecie o tym, że gdyby pewne odległości we wszechświecie się zmieniły, to z racji nie zaistniałaby życie na naszej planecie, nie miałoby w ogóle możliwości się rozwinięcia. Jest tak to wszystko poukładane wręcz, że jak się tam to patrzy, nie da się po prostu pomyśleć, no jak to może funkcjonować. Coś musi być. Nie jesteśmy w stanie może poznać wszystkich przymiotów Pana Boga w pełni. Pana Boga w ogóle w pełni nie jesteśmy w stanie poznać, bo przestałby być Bogiem. To chyba święty Augustyn o tym mówił, że kiedy już myślisz, że poznałeś Boga, to tak naprawdę go nie znasz. Kiedy go poznajesz, to tak naprawdę go gdzieś masz i to jest takie nieustanne poszukiwanie prawdy i bardzo mnie fascynuje taka Prośba w nieszporach chyba to jest, że żeby taka modlitwa, że kiedy poznamy prawdę, żebyśmy nigdy nie przestawali jej szukać. Cały czas musimy iść do przodu. Więc Pana Boga da się poznać poprzez ludzki rozum. Już nawet filozofia grecka na podstawie, tu już nie ma poznania religijnego, tylko poznanie rozumowe, czysto ludzkie, doprowadza nas do poznania Boga. Oczywiście bardzo ważne w tym mówieniu o ludzkim rozumie, poznawaniu Boga jest to, żeby pamiętać, że nauki ścisłe, które dotyczą świata stworzonego, nie są w stanie powiedzieć, czy Pan Bóg jest, czy nie. Więc kiedy będziecie słyszeli, że jakiś fizyk, biolog, geograf, chemik powie ci, że Pana Boga nie ma, albo że Pan Bóg jest, to pamiętaj, że za każdym razem, czy mówi tak, czy tak, nie mówi tego jako już specjalista w swojej dziedzinie, tylko jako filozof albo teolog, albo po prostu człowiek, który nad światem się zastanawia, czyli po prostu filozofujący człowiek, ale nie może na podstawie badań nauk empirycznych stwierdzić, czy Pan Bóg istnieje. No bo ich zadaniem jest badanie świata, a nie tego, który jest ponad światem, kto ten świat stworzył. Możemy badać pewne zjawiska, ale uczciwy naukowiec powie ci, że to dla nauki jest niewytłumaczalne. Co pisze Benedykt XVI w katechizmie do młodzieży? Świat nie może mieć swego początku i swego celu sam w sobie. We wszystkim, co istnieje, jest coś więcej, aniżeli to, co się widzi. Porządek, piękno, rozwój świata wskazują poza siebie i na Boga. W ogóle zobaczcie poczucie piękna, że patrzymy na świat, odkrywamy, że coś jest piękne, nie? Gdzie to jest zapisana jakaś matematyka w tym? To mamy takie zmysły, potrafimy takie rzeczy odkrywać w świecie, które nie są tylko takimi matematycznymi, logicznymi wynikami czegoś, nie? No, dlaczego akurat coś jest piękne? Dlaczego coś cię akurat fascynuje? To też jest takie, to jest takie ulotne, nieuchwytne do końca, nie? Tak samo, jak mówi tutaj dalej katechizm dla młodzieży youcat, który bardzo zachęcam, żeby czytać, także w czasie tych rekolekcji. O tym sobie mówimy, słyszy w swoim wnętrzu każdy głos sumienia, który skłania go ku temu, co dobre i ostrzega przed złem. Ten, kto kieruje się rozsądkiem, podąża tym śladem i znajdzie Boga. Tak mówi katechizm na te pytanie odnośnie ludzkiego rozumu. Tutaj mamy też cytaty świętych, świętego Alberta Wielkiego, który stwierdził, że najwspanialszą siłą człowieka jest rozum. Najwyższym celem rozumu jest poznanie Boga. Protestanci odrzucili rozum w ogóle, też Luter w rewolucji powiedział tylko wiara, odrzucił rozum, nie? Nawet no to warto poczytać czasami w tych dyskusjach na temat ekumenizmu warto też stawać w prawdzie też. Nie chodzi mi o to, żeby tutaj nie szukać jedności, ale też pamiętać o tym, że Luter nie był zbyt świętym człowiekiem i też rozum odrzucał. Nawet o rozumie mówił w bardzo brzydki sposób, który tutaj nie chcę przytaczać, bo byłyby to czasami niecenzuralne słowa. Nie tylko zresztą na temat rozumu. Warto w ten temat się zagłębić, aby ktoś chciał czegoś więcej w tej kwestii. Pytanie kolejne dzisiaj. Dlaczego ludzie przeczą istnieniu Boga, skoro przecież można go poznać swoim rozumem? No właśnie. Można poznać, a ludzie i tak zaprzeczają. Skąd są ateiści? Skoro mówiliśmy wczoraj, że człowiek jest istotą religijną z natury, to dlaczego są ludzie, którzy nie wierzą w Boga? I właśnie odpowiedź jest taka. Poznanie niewidzialnego Boga jest wielkim wyzwaniem dla ludzkiego ducha. Wielu broni się przed tym. Niektórzy nie chcą poznać Boga, dlatego że musieliby wówczas zmienić swoje życie. Kto mówi, że pytanie o istnienie Boga jest bezsensowne, bo nie ma na nie odpowiedzi, nie podejmuje żadnego wysiłku. I tak troszeczkę jest, nie? Łatwo się określić jako agnostyk, czyli stwierdzam, Pana Boga nie da się poznać, nie? Można, uczciwe jest powiedzenie, jestem poszukującym Pana Boga, jeszcze go nie odnalazłem, ale to, że ja go nie poznałem, to nie znaczy, że go nie ma. Taki prosty przykład, kto z was był w Nowym Jorku? Podejrzewam, że nikt. Skąd wiecie, że Nowy Jork w ogóle istnieje? Ze zdjęć, z filmów, bo ktoś tam był, ale to też jest na wiarę. Nikt z nas nie jest w stanie zobaczyć, znaczy może nie każdy z nas jest w stanie zobaczyć na żywo Nowy Jork. Wierzymy, no bo Kevin sam w Nowym Jorku był i nie tylko sam, więc pewnie tam wielu ludzi było oprócz niego i wierzymy, że taki Nowy Jork istnieje. Można podjąć wysiłek, zobaczyć tam, można przyjąć na wiarę. Oczywiście my chcemy tą naszą wiarę rozwijać, nasze też rozumowe podejście do wiary. Rozumowe to nie znaczy bezemocjonalne, czy jakieś tylko takie logiczne, tak? Bo to jest też relacja, przecież jakiś dynamizm miłości między nami a Bogiem, ale chcemy też to pewne rzeczy sobie systematyzować, bo da się. Więc agnostyk, który mówi, że Pana Boga nie da się poznać, no to właśnie podchodzi do tego w taki sposób. Nie podejmuje żadnego wysiłku, no bo się przecież nie da. Święty Jan Paweł II, to jest też tutaj w tej odpowiedzi jest, można powiedzieć, ta myśl też zawarta. Powiedział właśnie, że największą przyczyną ateizmu tak naprawdę jest ludzki grzech, bo on, to konieczność stanięcia w prawdzie. Zobaczcie zresztą, jak wielu ludzi wypiera, już nie tylko pod takim kątem religijnym, to, że zrobili coś złego. Nie potrafią się przed samym sobą przyznać. Czasami wolą nawet na kogoś zrzucić swoją winę, którą i tej osobie przebaczyć nawet, nie? Chociaż to oni są bardziej winni, ale wolą zrzucić całą winę na tą osobę i jej przebaczyć, niż stanąć przed lustrem, powiedzieć, to ja bardziej zawaliłem, albo to ja w ogóle zawaliłem, to mi się należy przebaczenia, bo mogę o nie prosić, tak? Bo przebaczenie nikomu się z automatu nie należy, można o nie prosić.
I warto prosić o przebaczenie. No właśnie, to jest trudne przed samym sobą się przyznać i dlatego też ciężko Pana Boga czasami nam szukać, bo wtedy byśmy musieli, no właśnie, powiedzieć, chyba czasami mi to z tym Panem Bogiem różnie i zresztą też grzech zaślepia. To nawet nałogi pokazują, nie? Jak bardzo czasami wchodzimy i jesteśmy wręcz tym tak spętani, że nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. I pytanie szóste w ogóle w katechizmie youcat, a nasze dzisiaj trzecie i ostatnie. Czy Boga w ogóle można zawrzeć w pojęciach? Czy można o nim sensownie mówić? Bo to już dobrze, już mówiliśmy, że można poznać rozumem, okej, ale czy jakoś to się da spojęciować, da się jakoś to ponazywać, zencyklopetyzować, tak? No właśnie, chociaż my ludzie jesteśmy w swoim pojmowaniu ograniczeni, nieskończona wielkość Boga nigdy nie da się ująć w skończonych ludzkich pojęciach, to jednak możemy mówić o Bogu prawdę. Mówiąc o Bogu, posługujemy się niedoskonałymi obrazami i ograniczonymi wyobrażeniami. Na przykład wyobraźmy sobie o Trójcy Świętej, co możemy powiedzieć, nie? My to możemy jakoś pojęciowo rozpracować i tak czasami to klerycy na teologii tam, próbując tą Trójcę Świętą rozpracować na części pierwsze, <laughs> nie potrafią, bo to jest trudne, nie? Rzeczywiście dla ludzkiego umysłu jest to wyzwanie. Pamiętajmy jednak, że coś, co my nie potrafimy, to nie znaczy, że ktoś inny nie potrafi i że to jest dla ludzkości niemożliwe, bo ja nie potrafię, to cała ludzkość tego nie potrafi. Nie potrafi tego udźwignąć czegoś, czegokolwiek. Choćby nawet właśnie z tymi pojęciami, ale nie tylko. Więc da się. Da się. Pewne rzeczy i tak będą tylko pewnymi pojęciami, to będzie logiczne, będziemy to rozumieć, ale jak to do końca działa, natury Boga nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Zresztą to też już wspominany święty Augustyn, to też bardzo znana historia, który co spotkał małe dziecko nad morzem, powiedział, co wtedy myślał nad Trójcą Świętą, ono powiedziało mu, że prędzej przelejesz całe to morze do tego wykopanego przeze mnie dołka, niż zrozumiesz Trójcę Świętą. Taka jest prawda. To nie znaczy, że nie warto szukać, nie warto poznawać, no bo co z tego, że nie jesteś w stanie całego Pana Boga ogarnąć, ale chociaż trochę go ogarnij, chociaż się trochę nim zachwyć. Tak właśnie o tym chcemy mówić w czasie tych rekolekcji, po prostu o Bogu i chcemy się Panem Bogiem zachwycić. No właśnie, dlatego nasze mówienie o Bogu musimy ciągle korygować, precyzować, zmieniać cały czas, właśnie zmieniać, ale nie w istocie, nie zmieniać prawd, tylko sposób mówienia o Bogu. Cały czas musimy zastanawiać się, w jaki sposób o Bogu powiedzieć temu pokoleniu, ale właśnie o Bogu. Chciałbym, żeby te rekolekcje miały taki wydźwięk właśnie. Już powoli kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że to jakoś nam to czytanie katechizmu, zobaczcie, są bardzo ciekawe rzeczy. To nie są rzeczy dla dzieci, nie? Bo ktoś powie, youcat, tak, jakieś tam dla dzieciaków, dla młodzieży, nie? Są bardzo ważne pytania.
I chcę właśnie wypromować też tę książkę, chcę, żebyśmy razem to czytali i też po prostu mówić o rzeczach najważniejszych, o Bogu przede wszystkim samym. Kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jak widzicie, dzisiaj będzie krócej, tak zawsze będę starał się, żeby do 15 minut zdążyć, żeby Was nie zanudzić. No, mam nadzieję, że jakoś to Wam pomaga. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz, naprawdę to jest niesamowite, co Wy robicie, że Was jest tak dużo w ogóle i ile osób doszło też na kanale i na Facebooku, Instagramie. Bardzo to cieszy, przekazujcie to dalej, jeśli Wam to pomaga. Będzie takie kompendium tej pierwszej części katechizmu dostępne w tym momencie. Każdy będzie mógł do tego wrócić. Omówione, może gdzieś się komuś to przyda. Oby. Kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Już może popiół na waszych głowach trochę spadł. Zmyliście go wspaniałym szamponem, ale niech tak duchowo, duchowo cały czas on na waszych głowach jest i w sercu, i przede wszystkim to, co Pan Jezus mówi, żeby zmieniać swoje serce, nawracać serce, zmieniać siebie autentycznie, nie tylko zewnętrznie, nie nakładać religijnych masek, ale rzeczywiście Panu Bogu serce swoje oddawać. Na to właśnie przyjmijcie to Chrystusowe Boże błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.